Piłkarskie widowisko. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo się cieszymy, że właśnie z nami spędzą Państwo najbliższe półtorej godziny. Oczekujemy dziś dużych emocji i fajerwerków. W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne. Piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Ronaldinho. Teraz tylko trafić! I mamy pierwszą bramkę meczu. Szybko poszło. Zobaczymy, co dalej. No to mamy jeden do zera.
Golo para a equipa visitante. Número oitenta, Ronaldinho.
Roberto Carlos. Są już na przeciwległej połowie. Popatrzmy teraz, jak to spróbują rozegrać. Ronaldinho. Czy strzeli? I nie może teraz zapisać sobie w tym spotkaniu drugiego trafienia.
Było blisko, ale ostatecznie musi wciąż szukać swojego drugiego gola. Może następnym razem.
Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Wyjaśnił sytuację po tym rzucie rożnym. Co za obrona! Fantastyczne zachowanie Rui Patricio. No i Portugalczycy mają teraz rzut wolny. Bruno Fernandes i Bernardo Silva. Celne, prostopadłe zagranie. Akcja przerwana, będzie wrzut z autu. Dobry przechwyt Roberto Carlosa. Ronaldinho. Tracą piłkę Portugalczycy. Bruno Fernandes. Uwaga, mamy dobre, prostopadłe podanie. Znakomite zagranie na dobieg. Niecelny strzał, ale naprawdę niewiele brakowało.
Warto było spróbować, chociaż to był ostry kąt i trudno nazwać to stuprocentową okazją, ale kto nie podejmuje prób, ten nie strzela goli.
Ależ bomba! Ale bramkarz bez większych problemów radzi sobie z tym uderzeniem.
Bernardo Silva. Bruno Fernandes. Teraz Rafael Leão. Mogą wyrównać. Roberto Carlos zażegnał niebezpieczeństwo. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Piłka trafia za linię końcową po rykoszecie. Mamy więc rzut rożny. Głęboko w pole karne zagrywa. Zmarnowany rzut rożny. Spokojnie łapie piłkę. Pepe. Sporo przestrzeni, by się urwać skrzydłem. No i jest strata Portugalczyków. Bernardo Silva. Teraz będzie niebezpiecznie! Bramkarz wybronił, tyle że piłka wciąż w grze. No, dobrze, to nie była zbyt udana akcja. Naprawdę udana interwencja. Ruben Neves z piłką przy nodze. Tracą piłkę teraz. Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona jedna minuta. Znakomita blokada strzału. I koniec pierwszej połowy. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Portugalczycy mimo faulu nadal przy piłce. Sędzia pokazuje grać dalej. Może teraz wyrównać? Tak! Bramka! No ale to było nieuniknione. To była formalność. Mamy remis. Jeden do jednego.
Portugal! Número sete, Cristiano Ronaldo.
Pele. Dobre przerwanie akcji rywala. Nie ma przerwy. Portugalia z korzyścią. I tracą piłkę.
I João Cancelo przy piłce. Do Cafu. Uwaga, wychodzi sam na sam. Ależ niecelny strzał.
Głowa jedno, noga co innego i nic z tej sytuacji sam na sam nie wyszło.
Sędzia pokazuje żółtą kartkę za przewinienie z przedostatniej akcji. No i po ataku, dobra interwencja. Rui Patricio. Oj, tak nie można, niebezpiecznie. Dobrze teraz przeszkodził. Gullit. Przy piłce znowu Mateos. Tracą piłkę Portugalczycy. To była próba zaskoczenia bramkarza. Dobra teraz obrona bramkarza. Wrzuca w okolice jedenastego metra.
Pede-se ao condutor do Jeep azul estacionado em frente ao portão um para se deslocar o mais depressa possível
Gol, proszę Państwa! Cios za cios! Znowu prowadzą!
Przyjrzyjmy się na powtórce, co tutaj zrobili po tym wznowieniu z narożnika boiska.
junto do mesmo. Obrigado.
No i dobry strzał głową.
Golo para a equipa visitante.
Czy w tej sytuacji golkiper mógł zrobić więcej? Raczej nie.
Número vinte e um, Zidane.
Ruben Neves. I piłka dla drugiej drużyny. Piłka u Mateosa. Umówmy się, ten strzał do jego C V nie trafi.
Koledzy z drużyny wyglądają na wściekłych, Tomku. Z takiej odległości tak mocne uderzenie nie mogło chyba wpaść.
Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Błąd. Piłka poza boiskiem. Znowu przeciwna drużyna. Cristiano Ronaldo. Doskonale w destrukcji, a było naprawdę groźnie. Piłka trafia do Beckhama. Ależ interwencja w polu karnym. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Szybko się skończyła ta kontra, tracą piłkę.
Drużyna przyjezdna całkowicie zdominowała mecz w ostatnim kwadransie. Wrócimy do tego później. Jest akcja.
Gol! Remis! Portugalia tym się nie zadowoli, jestem pewien.
Número dez.
To już ostatnie minuty. Strzelona bramka zapewniłaby zwycięstwo. Ronaldinho. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra?
Piłka wyszła. Wznowienie z autu. Dobre, teraz wrzucenie z flanki. Była okazja, ale nie ma bramki. Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry. Beckham ze skrzydła w szesnastkę. Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach. Końcowe minuty spotkania i szansa na zwycięską bramkę. Sędzia spojrzała na zegarek i kończy drugą połowę. Musi się mocno skoncentrować. To w tej chwili najważniejsze. Ależ obrona Schmeichela. Ulala! Bramkarz był bez szans. Prosto w okienko. Strzelił pewnie i celnie.
Doskonale wiedział, co należy robić.
Gol! Jedenastka wykorzystana.
To zawsze próba nerwów, tym razem została zdana.
Jest bramka! Wykorzystał szansę.
Wytrzymał presję, która zawsze spoczywa na wykonawcy.
Trafia!
Rzut karny to nigdy nie jest gwarancja bramki, trzeba go jeszcze wykorzystać.
I bramkarz broni to uderzenie.
Takie coś to ja rozumiem, spisał się nadzwyczajnie.
I mają to! To był ten rozstrzygający karny. Wygrywają ten mecz.
Wyglądało łatwo, ale trzeba było zachować zimną krew do końca. Brawo!